Sponsorem wywiadu jest Olgros, stacje paliw. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jesteśmy w gościnnych progach sali bankietowej Józefina, a naszym gościem jest rugbista Awenty MKS Pogoń Siedlce, wychowanek Pogoni Michał Mirosz. Cześć Michał.
Dzień dobry, cześć, cześć.
Michał, wróciłeś do Siedlec po wielu latach, do drużyny, która ma duże ambicje, wysokie cele. Jak w ogóle ten powrót, jak do niego doszło, dlaczego zdecydowałeś się na powrót do rodzinnego miasta?
No można powiedzieć, że przypadek. Nie miałem na myśli, że... Nie myślałem, że jeszcze wrócę, że tak powiem, do Siedlec. Skończyłem grę w Łodzi i postanowiłem się przenieść do Warszawy. Jak wiadomo, klub w Warszawie się rozpadł i doszło do fuzji.
Mhm.
Pogoń Siedlce miała bardzo duże problemy kadrowe, z tego co wiem. I dzięki temu też mogliśmy się po części przyczynić do ratunku sekcji seniorskiej.
Mhm. Ten czas w Łodzi to chyba na ten moment twój najlepszy czas w karierze. Byłeś bardzo mocnym punktem drużyny z Łodzi, która dominowała przez wiele lat w polskim rugby.
No to prawda, zawsze byliśmy w czołówce, można powiedzieć. Raz chyba wypadliśmy poza podium, zawsze, praktycznie zawsze walczyliśmy o jakiś medal. Wysoko stawialiśmy sobie poprzeczkę. No i co mogę powiedzieć? No, taki sam cel jest w Siedlcach na tą chwilę.
Jesteś w stanie porównać jakoś te dwie drużyny, bo ta drużyna w Łodzi to też był taki dream team na tamte lata, na tamten czas. No dzisiaj wiele osób tak mówi o drużynie Pogoni.
Na pewno jesteśmy w dużej mierze, mamy bardzo duży zasób ludzki, tak? Czyli nie martwimy się o zawodników.
Mhm.
Natomiast w Łodzi zawsze mieliśmy problemy kadrowe. No wiadomo, jeżeli są problemy kadrowe, to też troszeczkę tam finansowo nie bardzo się to spinało, że tak powiem. Także tutaj jest ten komfort, że mamy tam powiedzmy dwóch, trzech zawodników na pozycję. Żeby każdy trener w Polsce miał taki problem, wybierając skład, to myślę, że tak, że rugby by było na innym poziomie.
To nasze rugby byłoby na innym poziomie. Mhm. Razem z Pogonią też trochę jeździcie po Europie. To ciekawe, ciekawe. Nikt nie może w Polsce, w polskim rugby coś takiego powiedzieć o sobie, że jeździ na sparingi czy do Francji, czy do Niemczech.
No tak.
To jest coś, poznanie innego rugby, ale też rozwój tej drużyny.
No, szczególnie rozwój zawodników, tak? My mamy takie szczęście, że ci młodzi zawodnicy najwięcej z tego czerpią. Ja tak mówię do nich, że gdybym miał te 20 parę lat, to by była super perspektywa przyszłościowa, tak? A mi już bliżej do końca niż początku.
Mhm, no właśnie, twoje początki w Siedlcach, jak je wspominasz, jak to kiedyś to rugby wyglądało? Było mocno amatorskie w tych czasach, kiedy ty zaczynałeś.
Było mocno amatorskie, było twarde, przychodziło się na mecze seniorów. Jeszcze był stadion na ulicy Wojskowej bodajże, tak?
Mhm, mhm.
Wojskowej.
Siadało się z chłopakami, garstka kibiców i to naprawdę były twarde mecze. I to tak naprawdę nas przyciągało na treningi, bo można było się wyżyć, nauczyć dyscypliny. No i co? I pierwsze treningi były, z tego co pamiętam, Mariusza Merchy. Była grupa zawodników, ludzi, którzy po prostu się zbierali na osiedlu, chodziliśmy grupami i trenowaliśmy.
Mhm. Brat cię zabrał na pierwszy trening, jak to było?
Nie, nie, mama była przeciwna, żebym trenował rugby, bo często brat wracał z jakimś podbitym okiem, bądź z jakąś kontuzją, bądź ze stłuczeniem. Wymykałem się z domu, mówiąc, że idę na dwór. <laughs> Chowałem sobie plecak w piwnicy, wymykałem się z domu i szliśmy na trening.
Mhm.
Tak? Także przez pół roku mama nic nie wiedziała.
Teraz z bratem spotkałeś się w drużynie, on jest w sztabie, w innej trochę roli. Ta współpraca układa wam się dobrze? Są jakieś konflikty? Okazja do żartów, rozmów, czy...
Nie wchodzimy sobie. Ja nie wchodzę w jego kompetencje. Uważam, że jest jakaś hierarchia w drużynie i to powinno być zachowane.
A ty myślisz już kiedy będziesz po drugiej stronie rzeki, żeby bawić się w pracę trenera? Żeby zostać przy rugby?
Powiedzmy tak, że jeszcze dopóki jest zdrowie, będę grał. Tak? Przyjdzie moment, że myślę, że to selekcja naturalna nastąpi. Młodzi zawodnicy zaczną wchodzić do pierwszego składu, ja już zostanę pomału oddalany. Już to chyba pomału się dzieje, więc wtedy przyjdzie, że tak powiem, naturalne odejście od grania.
Mhm.
Tak?
Czyli jeszcze nie określiłeś, nie masz takich jeszcze planów sprecyzowanych, żeby...
Nie, jeszcze nie. Mówię, póki jest zdrowie, to będę, że tak powiem, szarpał i biegał z tym jajkiem pod pachą.
Mhm. Na koniec chciałem zapytać o reprezentację Polski. Jak oceniasz w ogóle tą swoją całą przygodę z reprezentacją Polski, bo trochę zdrowia, trochę serca zostawiłeś w biało-czerwonej koszulce.
No, czasy się też troszeczkę zmieniły. Był czas, kiedy trzeba było wybierać życie osobiste i pracę. Nie można było sobie pozwolić na grę w reprezentacji. Teraz mam tego czasu troszkę więcej, jestem w stanie to sobie poukładać zawodowo, także uczestniczę. No, mam nadzieję, że daję z siebie wszystko dla reprezentacji.
Mhm, to jest nowa, fajna reprezentacja, ciekawa, widzisz, że ona ma fajne perspektywy, bo to jest nowy twór, ale myślę, że Kamil Bobryk ze swoim współtrenerem fajnie to poukładali.
Tak. I no jeszcze nie, tutaj nie chwalmy wygrane dwa mecze, nie, jeszcze ta runda trwa 2 lata. Także jest dużo do poprawy, analizujemy, rozmawiamy ze sobą. Jest fajny kolektyw. I myślę, że oni jako trenerzy też widzą to, że fajna perspektywa ułożenia tego zespołu. No, chcemy wygrać tą dywizję.
Ale wiedzą, że jeszcze dużo pracy. Mhm.
Chcemy wygrać tą dywizję i awansować.
Bądźmy realistami, że wielu zawodników już nie będzie grało na tym wyższym poziomie, tak? Ale no jednak trzeba wywalczyć ten awans.
No jeszcze dużo pracy. Myślę, że kto jak kto, ale selekcjonerzy zdają sobie sprawę, że mnóstwo pracy czeka.
Dużo pracy czeka przez zawodników, tak?
Jasne.
No, selekcja naturalna pokaże się, kto będzie na wiosnę reprezentował Polskę.
Jasne. Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę.
Dzięki wielkie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Olgros. Jakość do pełna.